Wiecie, mam bazylię, wiecie.
O, to fajnie, do pomidorów to pasuje.
Mam bazylię, nie?
Wystaw, bo pasuje do pomidorów.
A mam rzeżuchę też. A robimy święta, a mam rzeżuchę.
Tomasz, powiedz coś.
No, my name's Tomek Aśnajper.
My name is...
Nie, już nie.
A gdyby był Arek, a Arek mieszka na Sienkiewicza, mógłby do nas wpaść.
Ej, nie, sorry, sorry, przepraszam. Bogdan mieszka na Bronxie w Słupnie, prawda, Olga, powiedz.
Tak, on mieszka na Bronxie w Słupnie, tak.
I tam są lasy, bo to jest New York.
Tak, tak, tak. Bo to jest po prostu taka Ameryka, nie? Mała Ameryka.
Amerajci.
Wiecie, że mogę pół godziny nagrywać.
A to jest pieprz naturalny ziarnisty, nie?
On ma Little Bronx, Little America.
To tylko w moim domie może być.
Is grzybem.
Skąd?
To tylko...
Olga ma grzyba, grzyba.
Grzyba. Ma.
Zostaw, one się muszą jeszcze... One są jeszcze obślizgłe.
O Boże. Ej, Olga.
Jak wąż, jak żmijka.
260 stopni nie wybuchnie?
Rozjebie. Bo to są radioaktywne grzyby. Siebie nagraj.